Cześć, witam Ciebie na kanale Pogromca Szkodników i w dniu dzisiejszym odpowiem na pytania i komentarze pod moimi filmami. Zapraszam. Pytanie numer jeden. Wojtas siedemset dziesięć. A możesz nakręcić coś o rybikach? Czy są szkodliwe, czy trzeba się ich pozbywać? Ogólnie, ogólna zasada w przypadku zwalczania czegokolwiek, czy to rybiki, czy karaluchy, czy muchy, czy szczury, wynika tak naprawdę z tak zwanego progu bólu. Chodzi tutaj o to, aby samemu sobie odpowiedzieć, jaki poziom szkodników w naszym otoczeniu jest akceptowalny. Ponieważ jeżeli widzimy jednego szczura raz na miesiąc, to może jest to dla nas ok i nie ma potrzeby ich zwalczać. Ale jeżeli jesteś osobą, która nawet widząc jednego szczura raz w roku panikuje i wzbudza to w niej wstręt i obrzydzenie, no to należy podjąć działanie nawet w takim przypadku. I tak samo pod kątem rybików. Pytanie, ile rybików jest dla Ciebie akceptowalnych? Ja sam w swoim domu zauważam rybiki. Jest to bardzo rzadko, ponieważ zauważam je raz na miesiąc, raz na półtorej miesiąca i są to pojedyncze sztuki i nie robię z tego tytułu paniki. Ale jeżeli, tak jak powiedziałem wcześniej, w przypadku szczurów, tak i w przypadku rybików, nawet pojedyncze sztuki widziane raz na tydzień czy raz na dwa tygodnie wzbudzają w Tobie wstręt i obrzydzenie, to jak najbardziej należy podjąć ich zwalczanie. Czy są szkodliwe? Rybiki same w sobie nie przenoszą żadnych chorób oraz patogenów, które mogłyby nam w jakiś sposób zagrażać. Ale w przypadku rybików, jeżeli jest ich dużo i wiele w naszym pomieszczeniu, to mogą wyrządzać szkody na przykład w książkach, w księgozbiorach, w jakichś czasopismach. Ponieważ, tak jak sama nazwa mówi, rybik cukrowy trawi cukry. Cukry złożone tak jak skrobie, ale też celulozę oraz chitynę. Dlatego jest w stanie zjadać inne, mniejsze owady od siebie. I z racji właśnie żywienia się tą celulozą bardzo często występuje w łazienkach. Dlaczego? Ponieważ w łazienkach jest papier toaletowy, który zrobiony jest właśnie z celulozy. Stąd podsumowując odpowiedź na Twoje pytanie, czy są szkodliwe? Nie. Czy wyrządzają szkody? Tak. Czy należy się ich pozbyć? To jest oczywiście kwestia indywidualna. Kolejne pytanie od Ziemniak. Czy środki są szkodliwe dla ludzi? Na przykład tak jak przy odgrzybianiu klimatyzacji, to głowa może boleć, kiedy źle wywietrzymy. Prawda jest taka, że nie ma bezpiecznej chemii i zawsze to powtarzam swoim klientom, jeżeli pytają, czy proszę pana, czy ta chemia jest bezpieczna? Oczywiście, że nie ma bezpiecznej chemii, tylko moją kwestią mojej pracy, mojej wiedzy i doświadczenia jest to, aby zastosować chemię w sposób bezpieczny dla siebie i dla mojego klienta. Jednak odpowiadając na Twoje pytanie, czy może pojawić się ból głowy w przypadku źle wywietrzonego mieszkania? No nie, ponieważ środki, które stosuję, są bezwonne, bezzapachowe, nie wydzielają żadnych oparów. Preparaty, które są stosowane do dezynsekcji, do odpluskwiania mieszkania, są to preparaty tylko i wyłącznie kontaktowe.
Czyli żeby ten preparat w jakiś sposób oddziaływał na nas negatywnie, na nasze zdrowie, musielibyśmy mieć bezpośredni kontakt z tym preparatem. A dodatkowo ja preparat w przypadku odpluskwiania staram się nanosić w miejsca, gdzie potencjalnie mogą bytować pluskwy, czyli pod łóżkiem, za łóżkiem, okolice pęknięć, załamań, szczelin, wszędzie tam, gdzie chowają się pluskwy. I teraz, żeby pobrać ten preparat na siebie, no to trzeba by było specjalnie po prostu w jakiś sposób się do niego, się do niego dostać. Stąd ograniczam tą możliwość, żeby klient miał kontakt z tym preparatem, w wyniku czego rozstrój zdrowia no, jest bardzo, bardzo trudny do uzyskania. Dlatego w mojej ocenie są to preparaty bezpieczne dla ludzi. Pytanie od Ignacego. Masz coś domowego na mrówki, w miarę sprawdzonego, prawdopodobnie przechodzą pod listwami i po całym domu, a proszek na mrówki nie działa. Proszek na mrówki jest obarczony pewną wadą, ponieważ proszek na mrówki, taki biały, jest na bazie permetryny, a permetryna jest to preparat chemiczny, środek owadobójczy, który działa na owady odstraszająco. Owady, które mają kontakt z permetryną, czy to w postaci proszku, czy w postaci miejsca, w którym został naniesiony w, e, jako oprysk, powoduje, że owady uciekają z tego miejsca. I sytuacja jest taka, że stosując permetrynę w jednym miejscu, mrówki omijają te miejsce i zachodzą do naszego domu na przykład z drugiej strony. Więc w przypadku mrówek bardzo fajnym rozwiązaniem jest zastosowanie zatrutej przynęty. I zatrutą przynętą jest taki preparat w formie granulatu. Są to niebieskie albo czerwone granulki, gdzie cukier nasączony jest środkiem chemicznym i dla mrówek jest to bardzo atrakcyjne, ponieważ traktują ten cukier jako pokarm, zanoszą go do gniazda, w gnieździe go zjadają, dzieląc się z innymi mrówkami i w ten sposób rozwalamy kolonię od środka. Dlatego w przypadku walki z mrówkami domowymi, ogrodowymi, które pojawiają się w naszych domach i mieszkaniach, najlepiej jest właśnie zastosować granulat, a nie proszek. Noob u Ani. Osoba widoczna na filmie to flash, proces trwa piętnaście sekund, bo tutaj to spowolnił, aby było coś widać. Jest to komentarz w odniesieniu do filmu, gdzie pokazuję w trzydzieści sekund, jak wykonać dobre odpluskwianie mieszkania. I w rzeczywistości ten film trwa kilkanaście minut, ale został pocięty i przyspieszony prawie piętnastokrotnie właśnie po to, aby pokazać to w trzydzieści sekund. W rzeczywistości dezynsekcja jednego pokoju to jest kilkanaście minut, a odpluskwianie całego mieszkania jest to około czterdziestu pięciu godziny, czasem nawet półtorej godziny czasu, który jest niezbędny do prawidłowego wykonania odpluskwiania mieszkania.
Bartłomiej Bartyzel. U mnie w domu tak się szerszenie zagnieździły i dzwoniliśmy po straż pożarną. Wtedy się jeszcze dało, teraz już straż tego nie robi, tylko tacy jak ty. To prawda, ja zajmuję się zwalczaniem szkodników od trzynastu lat i od dwa tysiące dziewiątego roku z roku na rok straż coraz częściej odchodzi i rezygnuje z usuwania gniazda os i szerszeni. Z jednej strony to dobrze, ponieważ taka interwencja straży pożarnej są to duże koszta dla budżetu. Z drugiej strony koszt usunięcia takiego gniazda os czy szerszeni w zależności od rejonu Polski, od wielkości takiego gniazda jest to koszt na poziomie stu pięćdziesięciu, dwustu, dwustu pięćdziesięciu złotych, więc, e, nie jest to jakieś nadwyrężenie budżetu domowego. Trzecia rzecz jest taka, wyobraźcie sobie, gdzie mogłaby pojechać straż albo co mogłaby zrobić, komu uratować życie w momencie, kiedy nie szarpałaby się z waszymi osami lub szerszeniami na waszej posesji. Dlatego ja jestem zwolennikiem takiego podejścia straży pożarnej i odchodzenia przez nich, e, do usuwania gniazd os czy szerszeni. Olka zero jeden cztery pięć. Osy proszę zostawić, też są pożyteczne. Pożyteczność os była jakiś czas temu zbadana przez amerykańskich naukowców i okazało się, że ich pożyteczność ogranicza się tylko i wyłącznie do zjadania innych, mniej pożytecznych owadów. Jeżeli w otoczeniu naszego domu znajduje się gniazdo os, to fakt może to mieć pożyteczny wpływ na zmniejszenie na przykład komarów, meszek, much czy tego typu owadów w otoczeniu naszego domu. Ale czy jest to aż tak pożyteczna cecha, gdzie na drugiej stronie szali stawiamy zagrożenia, jakie mogą spowodować osy? Każdy z Was musi sobie odpowiedzieć na to pytanie indywidualnie. Miku, co zrobić, gdy osy latają przy jedzeniu na dworze? Takie osy bardzo często możemy zobaczyć w końcówce lata, na początku jesieni, koniec sierpnia, początek września. Jest to spowodowane, że te osy są bardzo natrętne w naszym otoczeniu, dlatego ponieważ jest to okres, kiedy dojrzewają owoce. Owoce spadają i gniją, a w gniłych owocach wytwarza się alkohol. Osy, zjadając te gniłe owoce, dostają, dostarczają swojemu organizmowi po prostu alkohol i są wtedy pijane i dlatego są takie denerwujące. Co możemy zrobić, aby pozbyć się takich os? Oczywiście zwracajmy uwagę na psujące się owoce, czy gdzieś nie ma jakiegoś rozlanego soku, czyli takich rzeczy, które powodują, że osy chętniej przebywają w naszym towarzystwie. Jeżeli są takie rzeczy, usuwajmy je z naszego otoczenia i dodatkowo możemy w sklepie czy na Allegro kupić pułapki na osy i zastosujmy je gdzieś tam w domu, gdzieś na tarasie, w miejscach, gdzie tych os jest bardzo dużo i są uciążliwe, właśnie po to, żeby były wabione do tych pułapek.
Zuzanna Krysiak. A mogę spytać, po co karmisz pluskwy? Jak wiecie lub nie z moich poprzednich filmów, do pracy z, z pluskwami, do szukania pluskiew wykorzystuję moją małą pomocniczkę Bibi. Jest to suczka rasy Beagle i razem z nią szukamy pluskiew w domach. I żeby mieć materiał do pracy, ponieważ są takie dni, kiedy nie ma zleceń, nie jesteśmy w pracy, nie szukamy pluskiew u klientów, potrzebuję materiału do pracy, czyli żywych pluskiew. I po to właśnie je karmię, żeby mieć ten materiał do pracy z Bibi. Powiedz, co robisz, że nie przynosisz pluskiew do domu. Łatwo można przenieść, teleportować je do siebie, na ubraniu czy może na ciele. To samo pies. Czy może one słońca unikają i się nie ruszają? Jeżeli chodzi o to, jak przez trzynaście lat z sukcesem bronię się przed przyniesieniem pluskiew do swojego domu, to są tak naprawdę trzy podstawowe zasady. Jeżeli przyjeżdżam do klienta na inspekcję, nigdzie nie siadam, rozmawiam z klientem na stojąco, najlepiej w kuchni, w korytarzu, tam gdzie potencjalnie pluskiew może być najmniej. Dodatkowo, jeżeli wykonuję zabieg odpluskwiania, wykonuję go w kombinezonie. Następnie, wchodząc do klienta, zazwyczaj opryskuję sobie nogawki i buty preparatem chemicznym. Stosując te trzy zasady od trzynastu lat, póki co na szczęście nie przyniosłem jeszcze pluskiew do swojego domu. Weronika, a mam pytanie, jak Bibi znajduje pluskwy? Bibi to pies, który przeszedł specjalne szkolenie w celu nauczenia jej zapachu pluskiew i pracy na tym zapachu. Wygląda to w ten sposób, że trenerzy, którzy układali ją przez rok czasu, podkładali jej pluskwy właśnie w próbówkach, nakarmione moją krwią. I jakby ona reagując w pozytywny sposób, znajdując te pluskwy, miała to wzmacniane. To jest po prostu praca na zasadzie noseworkingu. Nauczenie takiego psa Bibi, nauczenie Bibi czy innego psa wykrywania różnego rodzaju zapachów wygląda bardzo podobnie, tylko chodzi oczywiście o źródło zapachu. Czy byłby to pies do szukania narkotyków, czy byłby to pies do szukania papierosów, czy jest to pies do szukania pluskiew. Proces nauki i wzmacniania tego psa jest taki sam, tylko różni się źródło zapachu. A co robi Bibi, jak znajdzie? Jak widzicie na nagraniach, jest to żywy pies, który biega i szuka. W momencie, jeżeli znajdzie źródło zapachu, czyli gniazdo pluskiew, zastyga w miejscu, czeka na kliknięcie i odwołanie jej przeze mnie. W tym momencie ja sprawdzam po niej. Jeżeli mamy trafienie, to zostaje nagradzana i na tym kończymy naszą pracę. OK, F P S. Fuj, ale też śmieszne. Poza tym ja nigdy nie miałem nigdzie ani jednej pluskwy. Chyba dobrze sprzątam.
No, nie mam tu dla Ciebie dobrych informacji, ponieważ jest to mit, że pluskwy biorą się z brudu. Jeżeli Ty często sprzątasz i dbasz o higienę swojego domu, to nie znaczy, że nie możesz mieć pluskiew, ponieważ pluskwy są jednym z najbardziej demokratycznych owadów na świecie. Nie patrzą na to, czy jesteśmy bogaci, czy biedni. Pluskwy nie patrzą na to, czy w naszym domu jest czysto, czy brudno. Jedyną rzeczą, której potrzebują do przeżycia, jest nasza krew. A pluskwy możemy dostać w spadku od sąsiada, który mieszka piętro wyżej albo niżej nad nami i ma pluskwy, i mogą one przejść po elewacji, różnego rodzaju pęknięciami lub nieszczelnościami w podłodze lub w suficie. Pluskwy można przynieść z innych miejsc użyteczności publicznej, takich jak kina, teatry, jak komunikacja miejska, więc Twoje sprzątanie nie ma nic do tego, ale bardzo dobrze, że dbasz o porządek. Christian Lopez. Znasz metodę na korniki? Oczywiście, jedyną skuteczną metodą w Polsce, jeżeli chodzi o pozbycie się korników, jest fumigacja. Polega ona na przykryciu całego budynku folią i ekspozycji bardzo toksycznego gazu przez okres siedmiu dni. I ostatni komentarz, który pojawił się pod różnego rodzaju filmami. Czy jestem głupi? Nie wiem, ciężko mi ocenić, nie chciałbym się wypowiadać i bronić sam siebie na temat mojej mądrości lub głupoty. Oczywiście może wydawać się, że to, co robię, czy osoba, która robi to, co ja, nie jest do końca spełna rozumu, ponieważ kto inteligentny i mądry chciałby zajmować się zwalczaniem szkodników. Ale to, co robię, lubię, zajmuję się tym od trzynastu lat i chcę Wam pokazać, jak wygląda moja praca i zainteresować Was właśnie tym. To by było na tyle. Te kilka pytań, te kilka komentarzy, mam nadzieję, że przybliżyło Wam temat mojej pracy i szkodników. Jeżeli uważacie, że nadałoby się to na serię i macie jakieś pytania lub komentarze, zapraszam do zadawania ich i do komentowania, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!